Witam Państwa. Plantacja cebuli zimującej. Generalnie czysto, aczkolwiek jest sporo starca. Innych chwastów praktycznie nie widać. I tu może być problem ze zwalczaniem. Dlaczego? Dlatego, że tego, ten chwast można zwalczać przy pomocy takiego herbicydu jak Emblem, ale niestety na cebuli być, musi być nalot woskowy. W tej chwili tego nalotu nie ma, bo praktycznie cały czas pada. Jesteśmy na plantacji, gdzie przed chwilą też spadł deszcz. Co tutaj jeszcze można byłoby zrobić? Cebula wygląda w miarę przyzwoicie. Ma drugi liść właściwy, taki niewielki, ale jakiś tam trzy cztery centymetrowy. Żeby ją jeszcze troszeczkę pobudzić do wzrostu, można plantację opryskać produktem Algaren Twin, żeby wytworzyła lepszy system korzeniowy. No i tak naprawdę czekać, aż będzie zima. Jeżeli zrobi się cieplej, jeżeli jeszcze można wykonać zabieg preparatem Ridomil Gold, żeby w razie jakiejś infekcji mączniakiem zatrzymać je. I to tak naprawdę chyba wszystko w tym roku.